Cześć! W tym odcinku sprawdzimy zarobki fotografów w Polsce. Dowiemy się, na jakie wynagrodzenia liczyć mogą osoby wykonujące ten zawód, poznamy także wady i zalety tej profesji i sprawdzimy, jak można zostać fotografem. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek. Pamiętaj także, aby wcisnąć polubienie pod filmem i zostawić coś po sobie w postaci komentarza. A teraz przejdźmy już do tematu głównego tego nagrania. Zacznijmy zatem od średniej wynagrodzeń. Średnia pensja w tym zawodzie dla osób zatrudnionych w oparciu o umowę o pracę wynosi około dwa tysiące osiemset złotych netto. Należy jednak zwrócić uwagę na to, że prowadząc własną działalność fotograficzną liczyć można na o wiele wyższe stawki. Oczywiście sporo w tym przypadku zależy od wartości samych zleceń, jednak dla przykładu cena sesji dla kanału telewizyjnego sięgać może kwoty nawet piętnastu tysięcy złotych. Podobnie może być także w przypadku pozowanych zdjęć na okładkę. Ich wycena sięga czasami nawet dziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście tego typu zlecenia zdarzają się bardzo rzadko. Sporo może zależeć tutaj od wyrobionej marki danego fotografa, jego wiedzy i umiejętności, a także doświadczenia. Spójrzmy jednak jeszcze na czynniki, które mogą mieć wpływ na wysokość zarobków fotografów. Tutaj warto wymienić region czy też lokalizację, w której fotograf świadczy swoje usługi. Kluczowym aspektem mogą być także kontakty biznesowe, które umożliwiają fotografom łatwiejszy dostęp do lepiej płatnych zleceń. Nie bez znaczenia jest także specjalizacja samego fotografa. Nie od dziś wiadomo, że osoby specjalizujące się chociażby w fotografii ślubnej liczyć mogą na naprawdę fajne zarobki. W dzisiejszych czasach często spotyka się ludzi, którzy chcieliby zostać fotografami. Odpowiedzmy sobie zatem na pytanie, jak zostać fotografem. W tym przypadku należy zwrócić uwagę przede wszystkim na cztery kwestie. Po pierwsze, stale się rozwijaj. Bycie fotografem to przede wszystkim ciągła nauka. Musisz starać się na bieżąco polepszać swoje umiejętności i przede wszystkim poszerzać swoją wiedzę. To sprawi, że będziesz wykonywał coraz lepsze zdjęcia, które pośrednio mogą przełożyć się na twoje zarobki. Kolejny istotny aspekt to kup odpowiedni sprzęt. Wysokiej klasy aparat i akcesoria fotograficzne to naprawdę podstawa do bycia profesjonalnym fotografem. Dlatego zainwestuj w dobry sprzęt, który pozwoli ci robić zdjęcia o wysokiej jakości. Kolejna kwestia to oczywiście rozszerzaj swoje portfolio. Szeroka gama wykonanych zleceń, którymi możesz się pochwalić, pozwoli ci przede wszystkim łatwiej przyciągnąć nowych klientów. Takie działanie da ci także możliwość weryfikacji własnych umiejętności wraz z upływem czasu. Ostatni istotny aspekt to nawiązuj nowe znajomości. Jeżeli chcesz być fotografem na poważnie, to przede wszystkim zadbaj o to, aby nawiązywać nowe kontakty. Stała rozbudowa sieci kontaktów może dać ci łatwiejszy dostęp do nowych klientów, a co za tym idzie, także do nowych zleceń. Na samym końcu sprawdźmy jeszcze wady i zalety bycia fotografem. Do minusów tego zawodu z pewnością należą spore inwestycje w sprzęt i w elementy pojawiające się na zdjęciach. Sporą wadą są także często zdarzające się wyjazdy. Do minusów zaliczyć można także nieustabilizowaną pensję, która w końcu zależy od liczby realizowanych zleceń.
Jeżeli natomiast chodzi o zalety tego zawodu, to wśród nich można wymienić możliwość łączenia pracy z pasją. Zaletą bycia fotografem jest także szansa na poznawanie nowych ludzi. Oprócz tego warto także wspomnieć o tym, że samo fotografowanie może przysporzyć nam sporo frajdy. Jak widzisz, zawód fotografa ma zarówno kilka wad, jak i zalet. Pomimo wszystko, jeżeli robienie zdjęć jest czymś, co kochasz robić, to być może warto wybrać właśnie taką ścieżkę kariery.